Domyślacie, pałac w Szafarni. To nie jest ten pałac, jak czasami się pisze w książkach, że Chopin był w pałacu w Szafarni, który do dziś stoi. Ten pałac był w Szafarni, w pałacu drewnianym. Ten pałac powstał w drugiej, właściwie w ostatniej ćwierci XIX wieku. W tym momencie, kiedy Chopin już zakończył swoje życie po kilkadziesiąt lat po tym w Paryżu. Więc ten pałac nie pamięta Chopina, ale park, otoczenie i wcześniejszy pałac drewniany w Szafarni, ten piękny staw, w którym się odbija obecny pałac na tym zdjęciu, wszystko to pamięta czasy Chopina. Bo to Chopin, prawda, który jak wszyscy wiemy, prawda, urodził się prawda, przyjeżdżał na ziemię dobrzyńską. Proszę zauważyć, ta ziemia dobrzyńska nasza jest maleńka. Niektórzy mówią mała, nawet wielkiej litery w nazwie nie dostała. Bo właściwie ortograficznie pisze się tę naszą wielką ziemię dobrzyńską, bo ona jest bardzo bliska wszystkim nam. Krainę pomiędzy Wisłą, Drwęcą i Skrwą pisze się z małych liter. Mała kraina celowo pokazuje, że to jest, można by powiedzieć, proszę Państwa, serce ziemi dobrzyńskiej. Nie żyjemy na ścianie wschodniej, zachodniej, północy, w Bieszczadach. Żyjemy w sercu, bo zawsze w środku jest serce. Żyjemy w sercu naszej pięknej i ukochanej Polski, prawda? To jest właśnie ten moment, kiedy mówimy o pobycie, o tym. To są rodzice Chopina.